Cześć, witajcie w materiale z Going Under. Ej, to jest rogalik, który ukazał się już jakiś czas temu i wydaje mi się, że trochę został przykryty przez popularność Hadesa. Hades fenomenalny roguelike i obowiązkowa pozycja nawet dla tych, którzy roguelike'ów nie lubią za bardzo. Natomiast wszyscy tak na Hadesie się skupili, że wydaje mi się, że trochę Going Under przeszło bez echa. A tak nie może być, bo to jest też naprawdę bardzo fajna gra tego typu, właśnie rogalik, gdzie umieramy, zaczynamy od początku, wiecie, o co chodzi, już mnóstwo tego typu gier powstaje. Ale tak na marginesie, ja cały czas nie jestem zmęczony tym gatunkiem, to jest bardzo w ogóle ciekawy przypadek i wydaje mi się, że to dlatego, że te gry są często tak bardzo, bardzo różne od siebie pod względem settingu, broni, wiecie, przeciwników i tak dalej, i tak dalej, że trochę trudno się nimi znudzić tak naprawdę. Zawsze mają jakiś taki gimmick, tak? I tutaj na przykład jest w ogóle bardzo ciekawy setting, bo gramy stażystką w jakiejś korporacji, która była startupem wcześniej i przychodzimy do pierwszy dzień właśnie na bezpłatny oczywiście staż i nam menadżer mówi, że są gobliny w jakichś lochach pod korporacją i zejdź tam i załatw problem. To jest ogólnie satyra na korporacje, satyra na właśnie takie startupy, na takie cool, edgy tech i też jest prześmiewcze w stosunku do konsumpcjonizmu, kapitalizmu, jest tu pełno właśnie takich wątków. Jest na pewno humor bardzo fajnie poprowadzony. Natomiast jeżeli chodzi o mechanikę, to jest w założeniach bardzo prosta, tak? Bo po prostu przemierzamy przez kolejne piętra dungeonów. Walczyć możemy wieloma przedmiotami, to jest ciekawe, że nie mamy tylko broni konkretnych, ale możemy na przykład podnieść poduszkę, czy podnieść miotłę, czy jak leży kosz na śmieci, czy na przykład krzesło od stolika wziąć i rzucić nim w przeciwników, więc to mi się podoba, że wszystko jest bronią tak naprawdę. I oczywiście te takie elementy otoczenia nie są zbyt mocne, natomiast możemy wykupić sobie jakieś ulepszenia albo znaleźć jakieś ulepszenia, czy takie upgrade'y postaci, które sprawiają, że właśnie tymi przedmiotami codziennego użytku zadajemy więcej obrażeń. Więc można tu tak fajnie budować postać podczas runów. Przy czym oczywiście to też nie jest taka gra w stylu Hadesa na przykład, czy Dead Cells, gdzie bardzo dużo jakby, bardzo w dużej mierze rozwijamy postać po śmierci, tak? Wiecie, o co mi chodzi. Tutaj naprawdę zaczynamy od początku często, to znaczy nie mamy ulepszeń poza... To znaczy nie mamy tu za dużo ulepszeń po umieraniu, tak? Bo na przykład w Dead Cells mamy tak, że zawsze sobie gromadzimy tam te komórki i sobie zwiększamy szanse na jakąś super broń startową i tak dalej, i tak dalej. A tutaj w większości się to opiera na tym, że po prostu upgrade'y dokonywane takie ogólne sprawiają, że mamy większą szansę na znalezienie jakichś super talentów podczas przemierzania dungeonów, a nie na początku na przykład, nie? I na początku postać nasza też zawsze ma taką samą siłę, taki sam poziom zdrowia i tak dalej, i tak dalej.
Ale to w ogóle jakoś nie przeszkadza, bo jakby ten gameplay jest tak płynny i szybki w miarę, że to nie zauważyłem tego wcale, że jakby moja postać za bardzo się nie rozwija, jeżeli chodzi o jej siłę początkową. I dzięki temu też poziom trudności jest zachowany. I to jest też fajne, że ta gra jest trudna naprawdę. Ale o tym za chwilę jeszcze powiem a propos poziomu trudności, ale ten domyślny naprawdę potrafi rzucić wyzwanie i to mi się podoba, bo Hades w sumie już po tych właśnie paru upgrade'ach, jak już tam zginiemy 15 razy w Hadesie, to nagromadzimy tyle tych punktów, takich fioletowych ikonek, że nasza postać się w miarę już rozwija i zaczynamy tam z dużym poziomem zdrowia, jest po prostu łatwiej. A Going Under to jest taki typ rogalika, trochę jak Binding of Isaac, tak? Gdzie mimo to, że już graliśmy, nie wiem, 20 razy, to podchodzimy 21 raz i nasza postać ma takie same jakby możliwości startowe jak za pierwszym razem, więc to jest specyficzne, w sensie to kiedyś był standard w gatunku, ale potem to się trochę zmieniło i nie wszystkim się to podoba, niektórych to może odrzucić, ale mimo wszystko uważam, że fajnie, tak? Nie każdy rogalik musi być taki sam, więc to jest akurat dobra rzecz. Pomiędzy śmierciami, pomiędzy zgonami, tak? Czasem odpalają się cutscenki, scenki z menadżerem, z szefem korporacji, z pracownikami innymi i tam właśnie jest ta satyra na taką kulturę pracy, taką raczej no, zachodnioamerykańską, kapitalistyczną, trochę jak w GTA była wyśmiewana taka też taka forma właśnie działalności <laughs> gospodarczych różnych, takie wiecie, silikonowa, Silicon Valley i tak dalej, te klimaciki, bo w ogóle ten nasz startup odpowiada za jakiś napój energetyczny, ale też przyjmuje inne startupy i to jest wszystko taki miszmasz straszny. Ale cutscenki są bardzo proste, są tylko okna dialogowe z jakimiś tam napisami, nie ma tutaj za bardzo, nie ma animowanych cutscenek. Jeszcze a propos gameplayu, w miarę postępów odblokowujemy też mentorów, to są inni pracownicy firmy i na przykład odblokowujemy sobie jednego mentora, wykonujemy dla niego jakieś proste zadanie, czyli na przykład znajdź ekspres do kawy gdzieś tam w dungeonie i potem dzięki temu mamy nowy element dungeonów, czyli napoje właśnie energetyczne, które jeżeli je znajdziemy, możemy je wypić w dowolnym momencie, na przykład wywołują falę uderzeniową, więc regularnie są jakieś upgrade'y. A to Assist Options to jest bardzo fajna rzecz, ponieważ możemy sobie zmodyfikować poziom trudności, tak? Czyli jeżeli chcemy, bo to nie jest obowiązkowe, to możemy sobie ułatwić grę, więc to mi się podoba, to zawsze <laughs> powinno być dostępne, takie było w Celeste na przykład. Ogólnie rzecz biorąc, dla mnie to jest bardzo fajne zaskoczenie, takie odkrycie tak naprawdę, bo ta gra przeszła, jak powiedziałem na początku, trochę bez echa. Dajcie znać, co o niej sądzicie i do zobaczenia w kolejnych materiałach.